No elo, wrócił najlepszy nauczyciel P V P w Minecrafcie xStivek, więc zostaw łapkę, bo widziałem, że forma spadła i ogólnie słabo się biliście na tych różnych, a tym hardkorze super szanowanym, więc łapeczka i lecimy z odcinkiem. Okej, pierwszą wskazówką będzie to, że stoję sobie na tym klocku i w sumie to nic nie widzę. Jak to powiedział pewien bardzo znany i szanowany gracz o, o inicjałach A C, gdy będziemy mieli większego fowa, szybciej zauważymy przeciwnika niż on zauważy nas i to jest jak najbardziej prawdą. Jak widzicie, włączyłem sobie teraz F O V Quake Pro i wszystko śmiga i widzimy przeciwnika szybciej, przez co możemy na przykład szybciej go strzelić z łuku i właśnie to teraz uczynię. No dostał i ogólnie tam deda sobie w męczarniach steve'owskich, więc musicie to zrobić, to jest właśnie yy, z czwartego filmiku, jak się bić w Minecrafcie, to jest kompletna podstawa, czego wam nie pokazywałem w poprzednich odcinkach, bo nie byłem pewien, czy e, nie zdradzicie tego nigdzie dalej, ale mogę wam zaufać po tych łapkach w górę, więc no, więc tak zrób. Okej, jeśli kiedyś chcieliście zostać bobem budowniczym i jednocześnie e, rodzice wam kazali e, ulepszać swoje, ulepszać i pogłębiać swoje umiejętności w biciu się w grze e, logiczno-przygodowej Minecraft, e, to mam dla was doskonałe rozwiązanie, ponieważ rzecz, którą wam teraz pokażę, pomaga wam i budować, i uciekać jednocześnie. A jak wiecie, ucieczka jest jedną z podstaw bicia się, więc jak to robimy? Ja sobie wyłączę tego game moda i okej. Powiedzmy, że goni nas pan Bob. I my uciekając przed nim i używając makra na prawy przycisk myszki, budujemy mur chiński, który będzie stał przez miliard lat, bo nikomu się go nie będzie chciało skopać. Będzie sobie tak pięknie stał. Jednocześnie uciekamy przed naszym przeciwnikiem, a mur stoi już parę tysięcy lat, aż do teraz, bo jest wykonany z takiego materiału, że nikomu się nie chce go po prostu psuć. I ewentualnie jak przyjdzie jeden wielki pan, którego potocznie nazywa się adminem i wam to wysetuje, to to zniknie. Nie róbcie. Świeżo wchodząc na serwer, nie możecie zapomnieć o zdobyciu itemów. Tak jak robi to na przykład gracz Felek jeden na czacie i się spyta, da ktoś coś, jestem na spawnie, bo lepiej się pytać, a w tym czasie, mój drogi kolego, byś sobie wykopał te przedmioty, ale, ale nie, no po prostu spytajmy się o te itemy na czacie, może ktoś nam akurat coś da po pięciu godzinach męki, trudu, pytania się na czacie, w dodatku będziemy mogli wyekspić swoje umiejętności w błaganiu, a to jest takie dość też e, potrzebne w dzisiejszych czasach. Jak ryjecie sobie kamulec, słuchacie czas kopania.
Wykopię diament czy dwa, odnajdę swój los, znajdę jakiś.
Natomiast jak bijecie się, słuchacie, tam w sumie nie, nie, nie skomentuję tego.
Mam swój miecz, mam swój set, wjeżdżam tu na klepę, ej. Dwa koksy, pięć refów, zaprosiłem też kolegów.